Witajcie zdobrzyści. Pytanie jest takie. Czy może Pan nagrać filmik o tym, jak to jest, jak ktoś wychodząc od bezwarunkowej miłości kończy jako przestępca? <laughs> Ja oczywiście mogę nagrać filmik na taki temat. To są moje ulubione filmiki, jak ktoś o coś pyta. To jest bardzo, bardzo ciekawe zawsze. No bo czy mogę nagrać filmik? Mogę nagrać filmik i od razu to robię. Ponieważ w tym pytaniu jest postawiona bardzo ważna kwestia. W pierwszej części tego pytania pojawia się założenie, że ktoś wychodzi od bezwarunkowej miłości. Że ktoś w ogóle kocha, że ktoś kocha i jeśli ja dobrze rozumiem <laughs> to pytanie, to ma takie przekonanie, że w związku z tą bezwarunkową miłością powinien coś zrobić, prawda? No bo albo czegoś nie zrobić. W tym znaczeniu, że powinien coś zrobić, a nie zrobił, coś zaniedbał. No bo nikt nie staje się przestępcą na skutek jakichś rozważań. Nikt nie karze za uczucia, nikt nie karze za fantazję w głowie. Nikt też za to specjalnie nie nagradza. <laughs> Czyli mamy to takie założenie, że ktoś ma poczucie, że kocha i że to kocha w sposób bezwarunkowy. I ku swojemu zdumieniu potem kończy jako przestępca. No ale z mojego punktu widzenia to jest tak, że jak tobie się wydaje, że kochasz w sposób bezwarunkowy, I że w związku z tym coś musisz zrobić dla drugiej osoby, to musisz skończyć jako przestępca. Niekoniecznie taki, który trafia do kryminału. <laughs> Niekoniecznie jako przestępca w znaczeniu kogoś, kto łamie jakieś normy prawne, ale jako przestępca wobec szczęścia. <laughs> I kogoś, i przede wszystkim siebie. Gdybyśmy na moment się zatrzymali na tym, czym jest miłość i nie pędzili gdzieś dalej, nie pędzili w takim przekonaniu, że ja wiem, kim ja jestem, ja wiem, co to znaczy kochać, ja wiem, co w związku z tą miłością powinnam czy powinienem zrobić. Gdybyśmy tak nie pędzili z tym, tylko się zatrzymali i na chwilę najlepiej zadali sobie takie pytanie, nie? Zadali sobie takie pytanie, czy ja kocham? Czy ja kogoś kocham? Czy ja siebie kocham? <laughs> Czy ja w ogóle coś wiem o miłości? Bo gdybyśmy rozpoznali miłość jako tą siłę, ten stan, to uczucie, które, jak mawia święty Paweł, <laughs> niczego się nie domaga. To jest uczucie, które jest taką bezgraniczną cierpliwością, nie oczekuje niczego, czyli jest w takim totalnym, absolutnym pogodzeniu się z tym, co jest. Nie? No tak to jest, jak kogoś kochamy, pójdźmy taką miłością romantyczną, zakochujemy się w kimś i mamy obiekt naszej miłości, odwzajemnia te uczucia, jesteśmy blisko z nim. Ja kocham, jestem kochany, czy jestem kochana. To nie chcemy czegoś zmieniać, nie chcemy, nie wymagamy, żeby coś się jeszcze wydarzyło. To jest już fajne, to już jest pełnia, to już jest super, nie? <laughs> To jest miły stan. Kochać i być kochaną, kochać i być kochanym. No, w porządku, już jest wszystko. O, jest wiosna, <laughs> nagle, nagle jest wiosna, nagle Tarnowskie Góry są przepięknym miastem. <laughs> Niesamowite, jakie piękne miasto, jestem zakochany i tak mi się podoba wszystko, nie? Albo Park Kościuszki w dowolnym miejscu na świecie, jak jest Park Kościuszki, albo dowolny park, jesteśmy zakochani, jeszcze jesteśmy z tą ukochaną osobą, no przecież jest przepięknie, nie? Może nawet lać, jak z cebra, to jest super, bo jest pusto. <laughs> Ależ romantycznie, ależ cudownie, nie? Więc ja bym najpierw sobie zadał takie pytanie, czy ja kocham w taki sposób, czy to jest taka miłość, czy chodzi o taką miłość, że ja kocham w taki sposób, że o, okej, niczego już nie potrzebuję. Nie mam takiego pomysłu, że to jest moja ukochana osoba, ale najlepiej jakby miała jeszcze siostrę bliźniaczkę i by był taki seks w trójkącie. No to miłość tak, ta miłość, o której ja mówię, tak nie wygląda, nie? Albo, że o, to jest super facet, ja go naprawdę kocham, ale kurczę, żeby on był trochę wyższy. <laughs> Jakby był trochę wyższy, to ta miłość by była, jeszcze fajniej by było, jeszcze lepiej. Ja nie mówię o czymś takim. To jest takie zakochanie romantyczne. Jest fascynacja na chwilę i po chwili zaczynamy widzieć, że jednak ta fascynacja słabnie, nie? Hormony, feromony, szlag trafia i chcemy, żeby było trochę inaczej, żeby ta osoba się trochę zmieniła, przecież trochę inaczej, żeby postępowała, żeby było trochę lepiej. No to jest taka miłość specyficzna, nie? Nie totalna, nie absolutna, nie bezwarunkowa. To jest miłość warunkowa. Nie? A jak się stawia warunki, to się nie robi już przyjemnie, to już się robi nieprzyjemnie. Więc co to za miłość? To nie jest miłość, to jest pewnego rodzaju biznes, transakcja. Nie? To jest pomysł na to, że ja kocham i teraz wymagam, żeby jakoś było. <laughs> Trudno się nie śmiać. Wiele osób mi tu zarzuca, że czy no niewiele, no ale parę, że ja się tak głupkowato śmieję. Ludzie, no ale jak tu się nie śmiać? Powiedzcie, odpowiedzcie mi na takie pytanie, czym jest miłość, a potem mi odpowiedzcie na takie pytanie, jak się nie śmiać? Jak my się zakochujemy i żyjemy w takiej fascynacji, że aha, to jest miłość. Ja naprawdę kocham, nie wiem, moich bliskich, ale najlepiej, żeby oni byli trochę inni, żeby byli trochę bardziej dalecy. Najlepiej się kocha, jak jest Rodzina w innym mieście albo na innym kontynencie nawet. To jest wielka miłość, wielka tęsknota. Jak są blisko, to ta miłość jest dziwna, trudna, nie? Zaczynamy mieć pretensje. Nie? Wydaje nam się, że ja tak kocham, a tu czegoś brakuje albo czegoś jest za dużo. Nie? To nie jest miłość bezwarunkowa. Nie? Jak mamy taki pomysł, że ja kocham, ale ktoś za dużo pije. W ogóle pije. <laughs> A do tego jeszcze za dużo pije. A nie umie pić, bo po prostu są same kłopoty z tego. To nie jest miłość bezwarunkowa. To jest miłość pełna uwarunkowań, nie? Że ja cię kocham, ale nie podoba mi się to, że pijesz. Nie podoba mi się to, co robisz. Nie podobają mi się twoje wybory. Czyli tak kocham, ale jednocześnie trochę nie kocham. To, co robisz, mi się nie podoba. <laughs> Jeszcze łatwiej to zobaczyć na takim innym przykładzie, wcale nie tak demagogicznym. Ja miałem tak w moim życiu przez moment, nie? Że ktoś nie pije. Nie? Ja cię kocham, a ty nawet piwa sobie nie szczelisz i jesteś drętwy i smutny i w ogóle nie wiadomo, o co ci chodzi i coś tam wymyślasz i coś kombinujesz. Po co? Po co to? No. Życie może być takie przyjemne, jak się jest trochę bardziej rozrywkowo nastawiony. I to jest miłość, to jest taka próba zaproszenia do takiego fajnego, rozrywkowego świata. Tamtej osoby, ale nie mojego świata. W moim świecie jest tak, że na przykład alkohol się leje strumieniami. To jest moje niebo. Innego nie znam, innego nie potrafię sobie wyobrazić, innego nie chcę. Albo nie umiem z tego nieba zrezygnować, nawet jeśli ono jest piekłem dla mnie i dla innych. Nie potrafię tego zrobić. Wymaganie ode mnie, żebym był inny, przeciwskuteczne. Nic z tego nie wyniknie. Albo ja jestem w takiej bańce, w takiej krainie, gdzie nie piję, nie ćpam, niczego nie biorę na pobudzenie, ani nie robię jakichś rzeczy, które ludzie robią, żeby rozproszyć uwagę albo żeby mieć o czym opowiadać z innymi. A ja żyję sobie w swoim świecie. I to może się komuś nie podobać, no ale wtedy co to za miłość? <laughs> To ktoś mnie lubi albo nie lubi, komuś się coś podoba albo nie podoba, ale to nie jest miłość. To nie jest miłość bezwarunkowa.
W tym moim rozumieniu. <laughs> W tym moim rozumieniu, kiedy zaczynamy się kontaktować z miłością bezwarunkową, tak jak teraz, na przykład możemy na 5 minut tego filmiku, żeby był jakiś praktyczny sens z tego. Możemy, no, wyobraźcie sobie, że kochacie. <laughs> Wyobraźcie sobie, że jesteście zakochani w sobie, w świecie, we wszystkim, co jest i we wszystkim, czego nie ma. I że w związku z tym wszystko jest fajne. Wszystko jest takie, jakie powinno być. Teraz, na te 5 minut. Dokładnie tak, jak jest teraz, tak może być. Wszystko jest w porządku. Lampa jest trochę krzywa. Palma jest trochę przesuszona albo trochę za bardzo podlana. Kadr jest przedziwny, ale jest miłość. Jest pełna akceptacja dla tego, co jest. Jak ja miałbym skończyć jako przestępca, wychodząc z takiego punktu? Co ja miałbym zrobić, żeby skończyć jako przestępca? Po co miałbym w ogóle cokolwiek robić? Albo dlaczego miałbym czegoś nie robić, <laughs> jak jest miłość? Jest pełna zgoda na to, że o, chce mi się pić, to się nie piję. Chce mi się śpiewać, to zaśpiewam. <laughs> Miłość jest właśnie taka, że nie kalkuluję, ojej, ale ja nie umiem śpiewać, ale to niedobrze wyjdzie, to będzie głupie. Nie, miłość mówi, ja jestem radosny, ja śpiewam, <laughs> ja się śmieję, nie? Nie kontroluję tego, nie rozważam tego, nie próbuję dokonać jakichś rzeczy mądrych, dobrych, nie? Właściwych. Ja kocham bezwarunkowo, wszystko mi się podoba, wszystko jest okej. Pełna zgoda na to, co jest. To jak miałbym kogoś skrzywdzić? Z sobą na pierwszym miejscu. Wiem, że wiele osób ma taką, w tym ja, <laughs> mamy taką alergię na Tą koncepcję takiego bytu nadrzędnego w postaci osobowego Boga. Nie? Jest taka alergia, że jak ktoś mówi odwołajmy się do Boga, to to jest religijne i to już nie ma nic wspólnego z duchowością i to jest wtedy żenujące i można każdy kit wcisnąć i są wtedy przestępcy. Nie? W imię Boga są straszne zbrodnie popełniane. Dlatego nie użyjemy tego słowa, ale użyjemy takiego słowa jakiś byt nadrzędny, byt wyższy, nie? Byt taki, któremu moglibyśmy zawierzyć, któremu byśmy mogli oddać życie. Na przykład ten byt może się nazywać Brahman, albo po sanskrycku Brahma, albo źródło, albo świadomość. No, gdybyśmy przyjęli, że świadomość jest takim nadrzędnym bytem, świadomość przez takie olbrzymie si. Mam świadomość, że wszystko jest w porządku, ta świadomość jest przez duże si i mogę zaufać, że moja mała świadomość przez małe si kompletnie nie wie, że wszystko jest w porządku. <laughs> Kompletnie nie ma. Jak to? Lampa jest krzywa, palma jest krzywa, statyw jest krzywy, ten chłop jest cały krzywy w ogóle, który gada. Wszystko jest do bani. Jak to? Ja nie mogę się zakochać w tym momencie. Nie mogę powiedzieć, że wszystko jest w porządku. Mnie boli noga, boli mi kręgosłup, boli mi serce, jak patrzę, jak bliscy cierpią. Mała świadomość mówi, pomóż, zmień coś, napraw, nawet gdybyś miała ukręcić głowę <laughs> swojej matce. Ukręć jej głowę w imię jej dobra, skończysz jako przestępca, ale będzie dobrze. <laughs> Nie? Nie. A tu mamy inną koncepcję. Tu mamy taką, że okej, pojawia się we mnie taki impuls, że chciałabym własnej mamie ukręcić głowę, bo ona mnie drażni, albo robi rzeczy, które jej szkodzą, albo ja chcę jej pomóc. <laughs> Myślę, że bez głowy jej by było dużo lepiej i nawet byłoby cudownie. Gdyby bez głowy była, to by nie mogła nic złego powiedzieć, ani nie mogłaby wciągać nosem kokainy, ani nie mogłaby pić. No to taka matka to byłby skarb. Trzeba jej urwać głowę dla jej własnego dobra, żeby nie poszła do piekła. No straszne myśli. Ale jak jest pewność, że ja jestem świadomością, że świadomość jest tym bytem organizującym wszystko. Świadomość jest nadrzędna wobec wszystkiego.
Ja widzę, że świadomość jest olbrzymia, a w tej świadomości się pojawia jakieś zdanie, żeby matce urwać głowę. I z perspektywy mnie, tej małej, która kocha mamę i ma taki pomysł, nie, że to by na pewno mamie pomogło, to nawet od biedy się wydaje sensowne, nie? Z perspektywy tego zaciśniętego umysłu, tego małego ciałka, tego jakiegoś dziwnego, dziwnego jednostkowego bytu. Ale z perspektywy całej świadomości pomysł, że jakieś dziecko miałoby mamie ukręcić głowę dla jej dobra jeszcze, no przecież to jest absurd. Nie? Popatrzcie na to z takiej perspektywy, że świadomość, czyli wszystko, co jest, nie? Wszystko, co jest. Brahman to znaczy olbrzymi, taki przestrzenny, taki vast, <laughs> nieograniczony. Nie? Naprawdę myślicie, że z tej perspektywy jest jakimś problemem to, że ktoś jest taki, a nie inny, że robi coś, a nie robi czegoś, że gdzieś tam na jakiejś jednej planecie, w jakimś układziku, w jednej z galaktyk wybucha wojna, to czy to jest problem z punktu widzenia całości? Pewnie gdzieś całe galaktyki gdzieś są pochłaniane przez czarną dziurę i wszechświat sobie jakoś z tym radzi. No. Dlaczego byśmy się mieli tym przejmować, co się wydarza? Dlaczego nie mielibyśmy kochać tego, co się wydarza? Dlaczego nie mielibyśmy uznać, że tyle już przestępstw jest w życiu, po co dołączać do grona tych przestępców? Nie lepiej zostać w elitarnym, wąskim, malutkim gronie tych ludzi, którzy nie dodają barachła do życia, nie generują dalszych problemów, nie? Jak mój ojciec pije, mój syn pije, mój mąż pije, ja im wszystkim chcę pourywać głowy. <laughs> Wszystkim chcę poodcinać głowy, dla ich dobra oczywiście, żeby nie pili. No. To o wiele więcej będzie miłości, o wiele więcej będzie szczęśliwości i dobra, jak ja odłożę tą siekierę, którą chcę im odrąbać głowy i powiem sobie, a dobra, jest tak jak jest. Nie? Oni chcą pić i marnować swoje życie, ale ja nie muszę dołączyć do grona tych przestępców. Nie muszę marnować swojego życia. Ja mogę robić coś przyjemnego, na przykład się zachwycać tą chwilą. <laughs> Jeśli wykład był czytelny, to namaste, widzę w tobie Boga. <laughs> I wszystko jest dobrze, nie? Jest tylko miłość, jest tylko świadomość. Nie ma się czym przejmować, nie można być przestępcą. Jeśli wykład był nieczytelny, to zachęcam do komentarzy, do jakiegoś zarezonowania, do dopowiedzenia czegoś, do zapytania o coś. Może coś dobrego z tego wyniknie. Namaste.